Mglista przyszłość tego chłopca jest.
Maul, znany w czasach Imperium po prostu jako Cień, był wrażliwym na moc datomiriańskim zabrakiem, który w okresie panowania Galaktycznego Imperium stał się wpływowym lordem zbrodni. Jako uczeń Dartha Sidiousa nosił tytuł Darth Maul. Przeszkolony w sposobach używania mocy, Darth Maul był groźnym wojownikiem o wielkiej sile w ciemnej stronie oraz zabójczych umiejętnościach w walce mieczem świetlnym. Po utracie pozycji Mrocznego Lorda Sithów u boku Sidiousa, Maul pozostał przebiegłym intrygantem, wciąż knującym, by zdobyć coraz większą władzę. Urodzony w roku 54 przed bitwą o Yavin, w czasach Starej Republiki, Maul był synem matki Talzin, przywódczyni Sióstr Nocy z Dathomiry. Miał również dwóch braci, Night Brotherów Savage'a Opressa i Ferala. Dostrzegając jego potencjał, Sidious wziął Maula na ucznia, gdy ten był jeszcze dzieckiem, w roku 40 przed bitwą o Yavin. Namianowany przez swego mistrza tytułem Darth Maul, od najmłodszych lat był wychowywany w nienawiści do Jedi. Pragnąc upadku zakonu Jedi, Maul szkolił się na dzień, w którym Sithowie mieliby dokonać zemsty na odwiecznych wrogach. Moment ujawnienia Sithów nadszedł podczas inwazji na Naboo, kiedy Darth Maul stanął do pojedynku z mistrzem Jedi Qui-Gonem Jinnem i padawanem Obi-Wanem Kenobim. Choć zabił Jinna, sam został pokonany przez Kenobiego, który przeciął go w pół. Uznany za martwego po bitwie, Maul ostatecznie przeżył i powrócił dekadę później, w szczytowym okresie wojen klonów. Pomimo tego, że dowiedział się o nowym uczniu Sidiousa, Darth Tyranusie, Maul wciąż uważał się za lorda Sithów. Razem z bratem, którego uczynił swoim uczniem, twierdzili, że to oni są prawdziwymi Sithami, a nie Sidious i Tyranus. Maul opracował plan przejęcia władzy na Mandalorze, obalił nowych Mandalorian i ustanowił Death Watch jako nowy rząd. Rozszerzył też swoje kryminalne imperium, znane jako Cień Kolektywu, Shadow Collective, włączając do niego Syndykat Pajków, Czarne Słońce oraz klan Huttów. Jednak rosnąca potęga Maula zaczęła zagrażać planom jego byłego mistrza, co doprowadziło do starcia, w którym zginął Opress, a sam Maul został pojmany przez Sidiousa. Po ucieczce, dzięki pomocy mandaloriańskich superkomandosów, Maul ponownie objął władzę na Mandalorze, aż do czasu obalenia go przez Wielką Armię Republiki. Maul przeżył koniec wojen klonów, będąc świadkiem wielkiej czystki Jedi w ramach rozkazu 66 i wyniesienia Sidiousa na tron jako galaktycznego imperatora.
Pouczony przez byłego mistrza o zasadzie reguły dwóch, Maul porzucił roszczenia do tytułu Sitha, skupiając się na budowaniu własnego imperium Crimson Dawn poprzez kontrolę nad przestępczym podziemiem. Ostatecznie jednak nadal kierowała nim chęć zemsty, szczególnie na Sidiousie, który go odrzucił, oraz na Kenobim, który go pokonał. W trakcie konfliktu z uciekającymi Jedi, Kananem Jarrusem i Ezrą Bridgerem, Maul odnalazł Kenobiego na Tatooine, zdeterminowany, by ostatecznie zakończyć ich rywalizację. W ostatnim pojedynku na miecze świetlny Kenobi zabił swojego dawnego wroga. Przekonany, że Kenobi wybrał życie na wygnaniu, aby chronić wybrańca, Maul umarł, znajdując pocieszenie w wierze, że zostanie pomszczony, gdy przepowiedziany upadek Sithów stanie się rzeczywistością.